Witajcie, z tej strony LEGOmanka, a w dzisiejszym odcinku LEGO Newsów porozmawiamy sobie o seciku z serii Doctor Strange into Multiverse of Madness. Jest to pierwsze zdjęcie takie pełne, które dostaliśmy, także zabierajmy się do omawiania. Gargantos Showdown, koszt tu ma być trzydzieści euro i mamy dostać tutaj trzy figurki. Doctor Strange, y, Wong, no i jakaś America y, Chavez. Kurczę, nie wiem, jak się wymawia jej nazwisko. No ale oprócz tego, no to jeśli chodzi o samą budowlę tego potworka w środku, no to wygląda nie najgorzej, szczerze mówiąc. No, może być, tak to powiedzmy. Ale co po niektórzy tutaj mogą być bardziej zainteresowani pudełkiem, <laughs> przynajmniej fani Marvela, ponieważ mamy tutaj zdjęcie Scarlet Witch, czyli mamy potwierdzone już na tysiąc milion procent, że takowa postać pojawi się w filmie. No ale co wy sądzicie o samym seciku? Piszcie w komentarzach, a ja się na razie z wami żegnam. Trzymajcie się, no i cześć!